Poznałam faceta w mięsnym, o ile nie wymieniliśmy się numerami. Zainspirował mnie on trochę swoimi zakupami, ponieważ kupił przeponę wołową. Teraz jest <laughs> mój czas na śniadanie, więc przetestujmy, jak będzie smakowała ta przepona na śniadanie. Na wszelki wypadek do airfryera włożę też trochę antrykota. A to moje kości wołowe, z których będę robiła potem smalec. Przepona wołowa jest zamrożona na kamień, została wyjęta świeżo z zamrażarki. Zawsze tak robię, dlatego że wtedy to mięso staje się bardziej chrupkie. Testowałam z lodówki i z zamrażarki i faktycznie tak wychodzi. Tak to wygląda, to jest mój antrykocik, którego wsadzam razem z przeponą do airfryera i ustawiłam to na sześć minut z każdej strony, ponieważ było dosyć cienkie, a antrykot zostawiłam. I tutaj wybaczcie, ponieważ zapomniałam włączyć mikrofon, więc powiem wam, co tutaj mówię. Przedstawiam wam moją przeponę. Jest bardzo miękka, trochę wygląda jak mięso, które zostało zrobione z pressure cookera, czyli szybkowaru. Solę to mięso i testujemy. Opowiadałam wam też trochę o facecie, którego poznałam w tym sklepie mięsnym, który unikał bardzo tłustego mięsa. Za to ja kupuję zawsze jak najtłustsze kawałki. Powiedzmy tylko, że byłam sporo chudsza niż on. Nie sądzę, żeby to było mięso, które sprawia, że ludzie mają problemy z nadwagą. Testujemy mięso. Wydaje mi się, że spoko alternatywa dla steka. Nie pamiętam do końca ceny. Jest, jest naprawdę w porządku. Smakuje bardziej jak taki mocno dojrzewany stek. Ciekawe, jakie ma wartości odżywcze. Mój stek się właśnie zrobił, więc porównamy do prawdziwego antrykota. Karolina, ile ty jesz na śniadanie? O, sporo. Dużo bardziej delikatno. To jest polski antrykot akurat, ale premium. Moje ulubione antrykoty to tłuste brazylijskie, chociaż argentyńskie, Australia i Ameryka wiadomo też są ok. Um, I powiem szczerze, że nie wiem, czy to nie jest lepsze niż ten antrykot polski.